Wraz z Michałem podsumujemy okno transferowe, też zapowiemy udział angielskich klubów w Lidze Mistrzów, troszkę powiemy też o nadchodzącej kolejce. No i o sprawie pewnego bramkarza, który zawojował ostatni dzień okna transferowego. Może od tego byśmy zaczęli. David De Gea podpisał nowy kontrakt z Manchesterem United. No i co ty na to, Michał?
Przede wszystkim witam Państwa bardzo serdecznie. Podpisał nowy kontrakt z Manchesterem United, czteroletni. Myślę, że jest to największe wzmocnienie <laughs> Manchester United w tym okienku. Właśnie zatrzymanie Davida De Gea, a wydaje mi się, że duża w tym zasługa Eda Woodwarda i tego właśnie całego zamieszania w tym ostatnim dniu okienka transferowego. Też
Ed jak zawsze był bohaterem.
dokładnie. Swoje trzy grosze też na pewno dołożył Perez, który powiedział, że nie sprowadzą De Gea w styczniu. De Gea może był gotów poświęcić te pół roku swojej kariery, bo gdyby przyszedł w styczniu do Realu Madryt, miałby jeszcze pół roku na pokazanie się przed Euro. Jeśli Perez postawił sprawę w ten sposób właśnie, że go w styczniu nie sprowadzą, De Gea postanowił zostać i wcale mu się nie dziwię. Jest w klubie, w którym może się doskonale rozwijać, w najmocniejszej lidze na świecie i także będzie miał zagwarantowany pierwszy skład, bo Sergio Romero nie pokazuje tego. <laughs> W ostatnim meczu właściwie ze Swansea pokazał, że nie gwarantuje w bramce takiej jakości jak David De Gea i bez problemu powinien on zająć swoje miejsce między słupkami w pierwszym składzie Manchester United.
A twoim zdaniem to nie jest... No i to zachowanie De Gea, no to nie jesteś zdania, że on powinien jednak już odejść, że skoro tak wymuszał, teoretycznie wymuszał to odejście, no i teraz tak trochę na pokaz przedłużył ten kontrakt. Takie ja mam wrażenie, nie wiem jak ty, a panują też opinie, że on i tak trafi do Realu za rok. Być może mówi się on nawet o jakiejś klauzuli specjalnie dla Realu Madryt.
Nie ma żadnej klauzuli.
To zachowanie De Gea nie uraziło cię to?
W pewnym sensie każdy zasługuje na drugą szansę. Ja byłem urażony, kiedy on chciał odchodzić. Jeśli teraz przedłużył kontrakt, ja nie jestem działaczem klubu, ani nie mam z nim styczności na co dzień. Wydaje mi się, że gdyby nie chciał grać, gdyby chciał koniecznie odejść, to by po prostu tego kontraktu nie przedłużał właśnie tak na pokaz. Też w Realu Madryt ma szansę teraz się pokazać Navas, jeśli udowodni swoją jakość, swoją wartość, to nie będą się pchali po Davida De Gea.
A on też jest ofiarą też trochę tej sytuacji, no bo przecież wszystko miał też uzgodnione z Manchesterem, on miał zastąpić tu De Gea właśnie w United.
Także no jak on się musi czuć z tym? Teoretycznie jest pierwszym bramkarzem, ma szansę się wykazać w tym sezonie, ponieważ w poprzednim takiej szansy tak naprawdę nie dostał. No ale De Gea, no ja mam trochę niesmak do tej sytuacji, no bo mówiłem, tyle razy się mówiło, że chce odejść, aż Van Gaal go nie wystawiał, to też trochę za karę można powiedzieć. Tu punkt oczywiście dla menedżera. Ale no teraz to przedłużenie kontraktu, no i co tu dużo mówić, De Gea wróci do bramki. Straci na tym Romero, który no bądź co bądź poza meczem ze Swansea miał niezły początek sezonu.
No owszem, bo przecież do meczu ze Swansea zachował czyste konta, tak? Jak dobrze...
Owszem, w trzech meczach.
Dokładnie. No. Będzie, myślę, że wszystko będzie szło w tym kierunku, że Romero zostanie solidnym zmiennikiem. De Gea zagwarantuje tą jakość, którą gwarantował sezon 2-3 temu, kiedy praktycznie w pojedynkę wygrywał Manchesterowi mecze. I tak jak powiedziałem, jest to największe wzmocnienie Manchester United w tym okienku transferowym. Może poza Depayem. Nie, ja nie odczuwam takiego niesmaku, jak ty właśnie mówisz o tym, no bo po prostu jest to zawodnik zbyt dużej klasy, żeby odczuwać do niego jakiś taki niesmak.
No a propos...
Niesmak mogę odczuwać w stosunku do sytuacji z Di Marią, ale nie do De Gea.
Dobra, a zostańmy przy Manchesterze, przy twoim klubie. No to transfery dość duże, jak tak teraz można zobaczyć. No bo i Schneiderlin, i Depay, i Darmian, i Schweinsteiger. No i na końcu Anthony Martial, wielka niewiadoma.
Ale
Który się okazał najdroższym zawodnikiem kupionym przez Manchester United. Teoretycznie jest napastnikiem, którego brakowało. Co o nim sądzisz? Co oznacza taki transfer?
Louis van Gaal powiedział, że jest to transfer pod kolejnego menedżera Manchesteru, czyli pod jego następcę.
Ryana Giggsa.
Zaznaczył, że będzie to Ryan Giggs. Martial będzie potrzebował dużo czasu i dużego kredytu zaufania, jeśli chce pokazać się w Manchesterze United. To jest młody zawodnik, bardzo młody, który przyszedł naprawdę za ogromne pieniądze.
Ma tyle lat co ty.
No właśnie, ma tyle lat co ja. No ja swojej wartości nie udowodniłem nigdzie, gdzie byłem, ale myślę, że może to zrobić Martial.
Na ciebie też przyjdzie czas.
<laughs> Powiedzmy w B-klasie na pewno. Martial może być dobrym transferem, ale nie musi. Mówię, Manchester United potrafił kreować zawsze młodych zawodników, może nie tyle wychowanków oczywiście również, ale mówię, można było trafić tak jak na Bebe czy na Erika Djembe Djembe.
Mamy
No właśnie tak teraz pomyślałem, że to taki transfer w stylu Fergusona. Nie wiem, jak uważasz.
młody na przyszłość. Tak. Myślę, że jest to właśnie taki transfer na przyszłość. Mówią niby skauci. Mówią działacze Manchester United, że obserwowali go wcześniej przez dłuższy czas. Powiem ci szczerze, ciężko mi określić, kto dołożył tą swoją największą cegiełkę do transferu Anthony'ego. Wydaje mi się, że mógł to być Ryan Giggs. I jeśli, tak jak Van Gaal powiedział, jest to transfer typowo pod Ryana Giggsa, ja temu ufam zdecydowanie, dam mu 2-3 lata kredytu zaufania, który mam nadzieję, że wykorzysta. Na pewno mniej skuteczny od obecnego Rooneya nie będzie.
No, mam nieodparte wrażenie, że to taki transfer, jak grasz w Football Managera, no to czasem po kilku latach gry pojawia się taki zawodnik 18-19-letni i musisz zapłacić za niego jakąś wielką sumę pieniędzy i no i w końcu się godzisz, bo widzisz w nim potencjał, co prawda może nie teraz, ale myślisz jednak trochę perspektywicznie i widzisz, że on może kiedyś zostać gwiazdą twojego klubu i lepiej przeznaczyć te pieniądze teraz, niż potem negocjować jeszcze więcej z tym klubem, w którym on obecnie gra.
Dopiero
Ja nie wiem. Martiala mało widziałem w grze. I no i wiesz, on się na pewno teraz nie przebije. Zresztą Rooney jest kapitanem, wiadomo.
ja ci powiem, wiem.
No ale czekamy, no. Przed nim na pewno duża kariera. Czy w Manchesterze United, czy w innym klubie, nie wiem, ale dostał no życiową szansę, co tu dużo mówić. I teraz tylko od niego zależy, czy ją wykorzysta.
Tak właśnie jak powiedziałeś. To jest, można powiedzieć, że Van Gaal, Woodward i Ryan Giggs mają takiego football managera na żywo i myślą perspektywicznie. Okej, po prostu postawię taką teorię. Ten transfer ma duże szanse, żeby wypalić, bo w Martialu drzemie potencjał. Przynajmniej tak mówią działacze za sztab szkoleniowy Manchesteru. Bez tego by go nie kupili. Ja tak samo jak ty, bardzo mało go w akcji widziałem i mógłbym zapytać tak jak Wayne Rooney Morgana Schneiderlina. Kto to kurde w ogóle jest? Jak to będzie? Ciężko mi powiedzieć. Miejmy nadzieję, mam nadzieję, że odpali.
W niedzielę mecz z Liverpoolem.
Będzie miał...
Martiala pewnie nie zobaczymy, ale Ale oczywiście Manchester ma szansę na zwycięstwo i tutaj może z jakimś udziałem Martiala, kto wie. Na pewno z udziałem nowych zawodników, bo oni już trochę w tym klubie grają i znaleźli swoje miejsce w drużynie. Kogo możemy uznawać za wygranego okna transferowego? Czy jest to Manchester City, który wydał, najwięcej? Czy jest to może Liverpool, który też trochę te transfery, no na pewno wyciągnął wnioski z poprzednich lat, nie kupował na ilość, tylko troszkę być może na jakość. Ciężko mi wymienić tak naprawdę inne kluby, no bo Arsenal tylko Petr Czech, Chelsea zaczęła działać po porażce z Manchesterem City, kiedy już trochę zaczęło być nerwowo. A Tottenham jakoś tak bez jakiegoś takiego boom, choć w końcówce okna Heung-min Son sprowadzony z Leverkusen za ponad 20 milionów funtów. Trochę tego powiedziałem. No ale twoim zdaniem, kto może być wygranym okna transferowego?
Manchester City. Wydał najwięcej, ale też te pieniądze przekładają się zdecydowanie na jakość. Kevin De
De Bruyne!
Bruyne, nie wiem, jak to się mówi po belgijsku, i Otamendi. To są przede wszystkim dwa transfery, które będą ważyły naprawdę na jakości tego zespołu w późniejszym rozrachunku, w późniejszej fazie sezonu może w ten sposób. Mają najszerszą kadrę, najbardziej wyrównaną i to jest zespół, który no w tej chwili ciężko mi to przechodzi przez gardło, ale to jest drużyna, która może namieszać nawet w Lidze Mistrzów, może strącić, pozbawić berła Barcelony i Realu Madryt.
No to grubo lecimy dzisiaj.
No tak. <laughs> Mam nadzieję, że przynajmniej jeden klub z Premier League, nawet jeśli ma być to City, może strąci w końcu z tronu Ligę Hiszpańską. Tak jak powiedziałem, Manchester City. Manchester United nie wzmocnił się na tyle, żeby jakby móc strącić, jejku, znowu użyję tego sformułowania, żeby strącić z tronu Manchester City w tym sezonie.
No a dodajmy Manchester City dobry początek sezonu i nagroda menedżera miesiąca dla Pellegriniego. 4 mecze, 4 zwycięstwa. Lider tabeli, no i główny faworyt do mistrzostwa, co tu dużo mówić.
Co do transferów, to jeszcze nie zapominajmy o przybyciu takich zawodników jak Payet, jak Ayew, piłkarz miesiąca z kolei.
Tak.
Przybył do Swansea. Także mamy Shaqiriego, który już także dobrze rozpoczął grę w Stoke City. Yohan Cabaye wrócił do Anglii z Paris Saint-Germain. Tym razem już gra oczywiście w Crystal Palace, który z kolei jest wiceliderem tabeli. O tym jeszcze dzisiaj powiemy. Czyli co, Manchester City twoim zdaniem wyciągnął wnioski z poprzedniego sezonu, kiedy to no trochę przespał okno transferowe. Być może to robi teraz Chelsea. Jakie jest twoje zdanie?
Być może tak, z tym, że Chelsea ma na tyle wyrównaną kadrę, że nawet transfer Pedro wygląda po prostu jako dopełnienie tego składu. To nie jest jakieś nie wiadomo jakie wzmocnienie, ale jest to na pewno dopełnienie tej szerokiej, no, tej takiej bardziej ścisłej kadry meczowej. Abdurrahman Baba, no rzadko go widziałem w akcji i nie wiem, czy to będzie taki transfer, taki mega boom.
Ja zaczynam trochę przeczuwać, że to jest taka grubsza rozkmina, jak to młodzież mówi, że Baba może trafić na lewą obronę tam, gdzie nominalnie występuje, a z kolei Azpilicueta może wrócić na swoją nominalną pozycję prawego obrońcy, bo tam fatalnie spisuje się Iwanowicz. To co się stało z tym gościem, to jest kryminał po prostu. I każdy to widzi. Myślę, że z tych siedmiu, dobrze mówię? Nie, przepraszam, dziewięciu goli, które Chelsea straciła już w tym sezonie, no to ktoś chyba w Match of the Day nawet ktoś mówił, że chyba tych goli prawą stroną, czyli stroną Iwanowicza, padło aż sześć. Więc a jego niektóre zachowania z tych meczów, jak sobie przypomnę, to no zasługuje ta pozycja na zmianę. Takie jest moje zdanie.
Odświeżenie. Słuchaj, to ty jesteś ekspertem od Chelsea Londyn, ja się nie <laughs> będę na ten temat wypowiadał. Bardzo mnie cieszy transfer Falcao do Chelsea, bo wydaje mi się, że jest to osłabienie siły napadu londyńskiego klubu.
Ale była bramka z Crystal Palace. Pierwsza. Mam nadzieję, że będą następne.
Jak to się mówi u nas, raz na rok to i mucha pierdnie? Coś w tym rodzaju.
Być może, ale
Dobrze, Falcao jest świetny.
dajmy mu szansę. W Manchesterze nie dawałeś mu szansy? Nie?
Ja mu dawałem właśnie bardzo dużo szans, tylko że no podobnie jak Van Gaal. No nie wykorzystał tego. No cóż, mam nadzieję, że tak samo będzie u Mourinho. Tak przeglądam właśnie transfery Chelsea.
Przekonamy się.
No tutaj poza Pedro i Babą tu nie ma takich jakichś nie wiadomo jak cudownych transferów i właśnie można się bać o to, co mówisz, że prześpią okno transferowe w podobny sposób, jak to zrobił City sezon temu.
Ale jeśli pozwolisz, muszę dodać, że no, mamy świeżą informację, że Thibaut Courtois potrzebuje operacji. Nie będzie go, jak to powiedział Mourinho na konferencji kilkadziesiąt minut temu, na długi czas wypadł z gry. No, jeśli mówi się o operacji, no to w miesiącach trzeba liczyć przerwę, niestety.
Czyli transfer Asmira Begowicza.
I tutaj transfer Begowicza jest strzałem w dziesiątkę, no bo bramkarz sprawdzony, w lidze już ograny od lat.
Transfer Begovicha.
Zresztą w meczu z Manchesterem City spisał się naprawdę dobrze. Także no to jest, no taki transfer jest zbawieniem, bo po odejściu Czecha trzeba było, Mourinho chciał mieć porządnego rezerwowego bramkarza, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. No i właśnie takie coś się przydarzyło Courtois. Także mówię, Begowicz wskakuje do bramki na miesiące, no trzeba tak powiedzieć.
No i być może ten transfer okaże się kluczowy w końcowym rozrachunku w lidze, w końcowym układzie tabeli.
Na pewno to nie jest osłabienie, to mówię, to każdy może powiedzieć właściwie.
Tak. No, żaden transfer poza transferem Falcao nie <laughs> jest dla Chelsea osłabieniem.
Dobra, przejdźmy może do Ligi Mistrzów, bo rozlosowano grupy oczywiście. Czekają nas wielkie emocje. No dobra, skończmy z banałami. Przejdźmy do konkretów. Manchester United. Chyba dość łatwa grupa, nie uważasz? PSV Eindhoven, VfL Wolfsburg i CSKA Moskwa.
To jest...
Te dwa ostatnie kluby, Manchester już się z nimi mierzył, nie wiem, czy pamiętasz, sezon 2009-10.
Ograł ich.
Michael Owen strzelał wtedy hat-tricka w Wolfsburgu, to ja pamiętam z kolei.
Słuchaj, jest to <laughs> najłatwiejsza grupa, na jaką Manchester United mógł trafić, naprawdę.
Twoja opinia? To poczekaj, jeszcze nie doszliśmy do Chelsea, spokojnie.
Prościej się już chyba nie dało. <laughs> Wolfsburg może jest rzeczywiście zespołem, który może namieszać i on będzie walczył z PSV o drugie miejsce. CSKA w ogóle tutaj odpada moim zdaniem z gry. To nie jest zespół, który w tej chwili może w jakikolwiek sposób namieszać.
Jeśli chodzi o grupę Chelsea, rzeczywiście tam już tutaj doskonale z losowania.
Tylko dodam oczywiście, FC Porto, Dynamo Kijów, Maccabi Tel Awiw.
Właśnie chciałem to powiedzieć. Chelsea Londyn z pierwszego koszyka będzie pierwsze miejsce w grupie, wydaje mi się, murowane. Porto z drugiego będzie drugie miejsce murowane. Dynamo Kijów wyląduje w Lidze Europy. No i Maccabi Tel Awiw.
Wszystko jest jasne.
Wszystko jest jasne, wszystko się wyjaśniło już na losowaniu. <laughs>
Już w koszykach, no bo Chelsea z pierwszego, Porto z drugiego i tak dalej.
Tak. Tak.
A co do grupy Manchesteru, to CSKA nie skreślałbym tak natychmiastowo. Dla mnie w tej chwili kandydatem do czwartego miejsca jest PSV, bo te osłabienia, Depay zresztą wraca na stare śmieci już w pierwszej kolejce, bo już we wtorek Manchester jedzie do Eindhoven. Wijnaldum przecież przeszedł do Newcastle, zapomnieliśmy trochę o nim. Dwie kluczowe postacie, więc... A jeszcze oni, zastępcy, czyli tam chyba Pröpper i Lestien, oni jeszcze nie odpalili. Jak tak śledziłem trochę ligę holenderską początek sezonu, to jeszcze nie ma tego powera, co dawali Wijnaldum i Depay. No ale i tak, Manchester trafił dobrze, Chelsea jeszcze lepiej.
No ale źle trafiło.
No a pozostali, Manchester City, który to ma nam wygrać ligę angielską, trafił najgorzej. Juventus, Sevilla i Borussia Mönchengladbach. Grupa śmierci.
Ciężka grupa. Grupa śmierci. Zdecydowanie. No Sevilla może tutaj namieszać w bezpośrednich starciach, ale nie wiem, ciężko mi naprawdę przewidzieć, jak to będzie wyglądało jakby w końcowym układzie tej tabeli tej grupy. Juventus będzie dla mnie faworytem tej grupy. Mam cichą nadzieję, że Manchester City tam polegnie w turyńskim stadionie.
No ale pamiętaj o dużych osłabieniach Juventusu. Tevez, Vidal i Pirlo. Jak ostatnio przeczytałem, to nie wiem, czy słyszałeś o tym, ale ciekawostka taka, że ci trzej gracze byli w pierwszej dziesiątce całej Serie A, jeśli chodzi o kreowanie sytuacji, więc strata tych trzech zawodników... Zresztą Juventus zaczął ligę od dwóch porażek, więc czy taki faworyt? Ja jestem innego zdania.
No, być może będą w stanie to zrobić. Ja tak po cichu liczę ze względu na mój brak sympatii do Manchesteru City.
Nie tylko twój, aha.
<laughs> No właśnie. A Borussia Mönchengladbach, czy ona jest w stanie,
Oni jeszcze gorzej zaczęli sezon.
czy oni są w ogóle w stanie podjąć walkę z Manchesterem City, czy choćby z Sevillą? Ciężko mi naprawdę powiedzieć, wydaje mi się, że nie.
No i został nam Arsenal, który zagra z Bayernem Monachium, Olympiakosem i Dynamem Zagrzeb. Pierwszy mecz w Zagrzebiu w najbliższą środę. Jeszcze tylko wspomnę, Manchester City rozpocznie we wtorek od domowego meczu z Juventusem. No ale Arsenal, drugie miejsce?
Tak jest, tutaj podobna sytuacja jak w przypadku Chelsea. Koszyki ustaliły końcowy układ tej grupy. Bayern pierwszy, Arsenal drugi, Olympiakos trzeci i Dynamo Zagrzeb czwarte. Tak to powinno mniej więcej moim zdaniem wyglądać. Będzie ciężko Arsenalowi przede wszystkim w starciu z Bayernem. Te dwa mecze pozostałe ja raczej nie powinny im sprawić większych problemów chyba. No, że zagrają tak jak na początku sezonu w Anglii. Czyli bez fajerwerków.
Dobra, mamy z głowy Ligę Mistrzów. Jeszcze jest Liga Europy, trochę mniej ważna, no ale też Anglicy w niej grają. Mają tyle samo klubów co Polacy. Wiedziałeś o tym?
No, <laughs> nie kojarzyłem tego w ten sposób. Ale Liverpool...
Ale widzisz, czymś już gonimy Zachód, rozumiesz?
<laughs>
Liverpool trafił do dość ciekawej grupy. Girondins Bordeaux, Rubin Kazań i FC Sion. Natomiast Tottenham trafił o wiele gorzej, ponieważ zagra z Anderlechtem, Monaco i Karabachem Agdam.
Bach, bach, Karabach.
Tak jest. No liczymy tutaj na Anglików, no bo kurczę, no nie chcielibyśmy, żeby powtórzyła się znowu sytuacja, że Anglicy olewają puchary, a ktoś tam już Włosi albo Niemcy już ich przegonią w rankingu. No oby nie. Mam nadzieję, że wszystko tutaj się skończy dobrze.
Grupa Liverpoolu jest zdecydowanie do wygrania przez podopiecznych Brendana Rodgersa. Rubin Kazań już nie jest taki mocny jak kiedyś, kiedy remisował choćby z Barceloną.
Wygrywał!
Wygrywał i pamiętam, że remisował właśnie, bo ten mecz obstawiałem, także dlatego mi się to skojarzyło.
Też.
Bordeaux to też już nie jest ten klub, co kiedy grał tam bodajże... Kurczę, kto tam taki grał?
Zinedine Zidane w latach 90.
O, <laughs> no właśnie tego mi zabrakło.
Haha.
FC Sion w ogóle jakiś moim zdaniem no name trochę w tej grupie. Liverpool łatwa grupa do przejścia, pierwsze miejsce i pewnie się spotkają z Legią Warszawa w drugiej.
Oby było tak, jak mówisz. A jeszcze w nawiązaniu do Liverpoolu, przecież już w niedzielę hit. Manchester United zagra z Liverpoolem. Twoje przewidywania?
Nie każ mi właśnie przewidywać wyników w tym meczu, proszę cię. <laughs>
Bo Liverpool zaczął nieźle sezon od dwóch zwycięstw i remisu z Arsenalem na wyjeździe. No a potem porażka z West Hamem 0-3. Taka nie do wytłumaczenia moim zdaniem.
Z dupy.
No a Manchester wcale nie lepiej, no bo zaczął identycznie jak Liverpool od dwóch zwycięstw po 1-0 i remisu 0-0. No i porażka ze Swansea. Co tutaj... Tyle ich łączy, a co może powstać na boisku?
Powiem ci w ten sposób. Sezon temu na Old Trafford było 3-0.
I tej jakże optymistycznej wersji będę się trzymał przed meczem z Liverpoolem. Więcej ci nie powiem, bo nie chcę zapeszać. Po prostu.
No dobra, zostało nam Fantasy Premier League. Jak tam twoje wyniki?
Moje wyniki słabiutko. Moje wyniki słabiutko. Ostatnia kolejka <laughs> tylko 30 punktów. No ale cóż, no, u mnie akurat zawalił przede wszystkim Klein.
Na kim najbardziej się zawiodłeś?
Klein na Cahillu.
O, właśnie.
Gary Cahill i Nathaniel Klein po 0 punktów.
A, to nie tylko ty.
No Chris Smalling mi tutaj walnął tylko jeden. Kabaj też jeden.
Jakieś zmiany?
Raczej nie będę przeprowadzał zmian. Ja jestem takim zwolennikiem.
Powiedziałbym, że zwycięskiego składu się nie zmienia, ale w twoim przypadku...
<laughs> Ja jestem zwolennikiem wyrównanej, stałej jedenastki i <laughs> tego będzie.
I niech się zgrywają, ha!
Niech się zgrywają. <laughs> Dokładnie w ten sposób. A u ciebie?
To ja ci powiem, że dokonałem mnóstwo zmian, gdyż skorzystałem z dzikiej karty. No i tym sposobem w składzie pojawili się tacy gracze jak De Bruyne, jak Ozil, jak Shelvey. W ataku został Lukaku, który o dziwo miał dobry początek sezonu. O dziwo, miałem na myśli trudny terminarz Evertonu, który dalej trwa, no bo teraz Chelsea. W perspektywie tam jeszcze chyba Manchester i Arsenal, więc dla Evertonu nie są to łatwe mecze. No i cóż, liczę, że będzie lepiej. Mój ostatni wynik to 37 punktów, ogółem 184, więc zawsze może być lepiej.
Dużo od ciebie nie odstaję, bo tylko 10 punktów mi brakuje, a gram praktycznie pierwszy rok. <laughs>
No dobra. To chyba wszystko, co na dziś przygotowaliśmy.
Więc jaki... Nie, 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 to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze się nie pochwaliłeś swoim składem.
No, słucham. A, no dobrze, niech będzie. Jedenastka. W bramce Howard, w obronie trzech zawodników Klein, Kolarow i Azpilicueta. Pięciu pomocników Shelvey, Azar, De Bruyne, Özil i Barkley. I w ataku Wilson, kapitan zespołu. Bournemouth gra z Norwich, więc liczę na dobry wynik. I Lukaku. Ustawienie 3-5-2.
Myślisz, że De Bruyne wystąpi w pierwszym składzie? Już? W tej kolei?
Jest ryzyko, że Silva może nie wystąpić. Właśnie czytałem, że Pellegrini na konferencji mówił, że kontuzjowani na pewno są Zabaleta i Delph, a Silva coś tam miał z kostką, więc no, jeśli Silva nie zagra, no to musi zagrać De Bruyne. To teraz ty się pochwal.
Okej. Łukasz Fabiański w bramce, grają z Watford, czyli jest szansa na zachowanie czystego konta. Dalej Chris Smalling, skała w tym sezonie, zdecydowanie nie do przejścia.
Nominowany do piłkarza miesiąca, to też świadczy o dobrej postawie Manchesteru.
I nie bez powodu. Gary Cahill, no jest niebezpieczeństwo zawsze. Nathaniel Clyne, mam nadzieję, że zdobędzie jak najmniej punktów, co może się wydać dziwne. Dalej Ross Barkley, Yohan Cabaye, Riyad Mahrez, który był moim faworytem, znaczy jednym z moich faworytów do właśnie piłkarza miesiąca, bo on odpalił.
Jest, tak, to świetny początek sezonu, 4 bramki. No ale uznano, że regularność Andre Ayew została wyżej oceniona, bo Mahrez w ostatnim meczu w sierpniu zszedł w przerwie, więc nie dokończył tego spotkania. Nie przerywam.
Yaya Touré. To jest też zawodnik, którego to jest must have u mnie w składzie. Jeden z moich ulubionych zawodników z Ligi Angielskiej. No i w ataku Saido Berahino, Harry Kane i Graziano Pelle.
A z Berahino też była dobra historia, o czym musimy wspomnieć, że on aż napisał na Twitterze, że nie zamierza już grać w barwach West Bromu, bo zablokowano jego transfer do Tottenhamu. No ale będzie musiał, jeszcze przynajmniej do stycznia będzie musiał w tym West Bromie grać. Także no trochę ryzykowny ruch z twojej strony, ale myślę, że i tak będzie występował w najbliższej kolejce.
Dobrze, i teraz już z czystym sumieniem możemy powiedzieć, że to wszystko, co na dzisiaj.
No to chyba wszystko. Dziękujemy serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Michał Szmul.
I Karol Wojnarowski.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Do usłyszenia.